Poziom cukru we krwi skok. Poziom cukru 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 skok. Wszystkie te produkty powodują ogromne skoki cukru we krwi i duże wyrzuty insuliny. To blokuje Twoją zdolność do spalania zgromadzonego tłuszczu i sprawia, że cały dzień chodzisz głodny. Zamiast tego zaczynaj swój dzień od błonnika, zdrowych tłuszczów i białka. Dzięki temu poziom cukru pozostaje stabilny. Energia jest wyższa, a insulina w końcu może spaść. Oto trzy moje ulubione posiłki na przełamanie postu. Jajka z awokado i oliwkami. Jogurt grecki z odrobiną jagód, malin, jeżyn oraz Twoimi ulubionymi orzechami i nasionami. Boczek, szynka prosciutto, wybrane sery i trochę warzyw. Zapisz i udostępnij ten film, żeby mieć te zdrowe pomysły zawsze pod ręką. I nie zapomnij o błonniku przed posiłkami bogatymi w węglowodany.